Cudowny dzień wiewiórki Marioli. Wizyta elfa i jaskinia prezentów. Był grudniowy poranek, a Mariola, mała wiewiórka o rudym, puchatym ogonku, budziła się z myślami pełnymi ekscytacji. Świat za oknem pokryty był białym puchem, a w powietrzu czuć było magię świąt. Kiedy otworzyła oczy, usłyszała nagle głośny stukot dobiegający z góry. Mariola, zaintrygowana hałasem, usiadła na łóżku i zaczęła nasłuchiwać. Zimne powietrze wpadało przez uchylone okno, a drobne płatki śniegu wirowały w powietrzu, jakby tańczyły w blasku porannego słońca. Słyszała dźwięki, które przypominały radosne stukanie młotka oraz dźwięk szurania gałązek. Każdy odgłos sprawiał, że jej serce biło coraz szybciej. Wciągnęła głęboko powietrze i postanowiła przyjrzeć się bliżej. Wyskoczyła z łóżka, owinęła się w ciepły szalik i powoli podeszła do okna. Wtem jej oczy ujrzały małego elfa, który rozbijał sobie domek na gałęzi tuż obok jej gniazdka. Zdziwiona, Mariola pomyślała, że to może być nowy sąsiad, który przybył z niezwykłą misją. Jej serce zabiło mocniej, bo wiedziała, że zbliżają się święta i każda nowa znajomość może być początkiem fascynującej przygody.
Co to za hałas?
Pomyślała zaintrygowana. Wysunęła nos spoza ciepłego koca i spojrzała przez okno. Zobaczyła, że na gałęzi tuż obok jej gniazdka rozbija sobie domek mały elf. Miał długie uszy i błyszczące, zielone oczy. Wyglądał na bardzo zajętego i skoncentrowanego na swoim zadaniu. Nie mogąc się powstrzymać od ciekawości, Mariola otworzyła okno i wykrzyknęła.
Hej, kim jesteś?
Chrupcio, bo tak miał na imię elf, spojrzał na nią z uśmiechem, a jego oczy rozbłysły radością.
Jestem Chrupcio, elf z dalekiej krainy. Przyleciałem tutaj z misją od Mikołaja, bo wiem, że chciał, żebyś była moim pomocnikiem w przygotowaniach do świąt. Mariola poczuła, jak jej serce zabiło mocniej. W jej pamięci pojawiła się historia, jak niebieski motylek, Lusia, wręczył jej tajemniczy klucz i powiedział, by czekała na odpowiedni moment, aby go użyć. To właśnie ten klucz był częścią przemyślanego planu Mikołaja, który wiedział, że Mariola będzie idealną towarzyszką na tę misję.
Czy mogę ci pomóc?
Zapytała z entuzjazmem. Chrupcio uśmiechnął się szeroko. Oczywiście! Musimy znaleźć ukryte drzwi, za którymi znajduje się jaskinia pełna prezentów. Musimy je otworzyć, aby wyciągnąć prezenty i rozdać je mieszkańcom parku. Mariola z zapałem skinęła głową. Czuła, że to będzie nie tylko przygoda, ale również wspaniała okazja, by uszczęśliwić swoich przyjaciół. Pomyślała o wszystkich zwierzętach w lesie, które z niecierpliwością czekały na święta.
Mam klucz!
Zawołała, wyciągając z kieszeni kluczyk, który dała jej Lusia. Chrupcio spojrzał na nią z niedowierzaniem, a jednocześnie z radością. To właśnie z tego powodu przybyłem. Musimy iść do drzwi, a wtedy odkryjemy, co tam jest. Prowadzili się nawzajem, skacząc z radości, aż dotarli do drzwi, które były pokryte mchem i drobnymi śnieżnymi płatkami. Mariola przyłożyła klucz do zamka, a ten z lekkim stuknięciem otworzył się. Zobaczyli ciemną jaskinię, w której błyszczały światełka jak gwiazdy. W powietrzu unosił się zapach pierników i cynamonu. Patrz! Krzyknął Chrupcio, wskazując do wnętrza jaskini. W środku znajdowały się ogromne, błyszczące pudła pokryte kolorowymi wstążkami i bombkami. Każde z nich było innego kształtu i wielkości, a Mariola nie mogła uwierzyć własnym oczom.
To niesamowite!
Zawołała z radością. Jaskinia była urządzona jak bajkowa kraina z girlandami światełek, które oświetlały każdy zakątek.
Zaczynamy! Zawołał Chrupcio, sięgając po jeden z prezentów. Mariola również wyciągnęła swoje łapki, gotowa do pomocy. Razem zaczęli rozdzielać paczki, a każdy z prezentów był opatrzony imieniem odbiorcy.
Ten jest dla pani Zosi, a ten dla małego Krzysia.
Wołała Mariola w miarę jak pakunki znikały z jaskini. Po chwili Mariola i Chrupcio postanowili roznieść prezenty do domków mieszkańców parku. Prowadzili się nawzajem, skacząc z radości. Ich serca były przepełnione szczęściem, które płynęło z dzielenia się radością z innymi. Nawet w domkach, gdzie zwierzęta hibernowały, Mariola umieszczała prezenty w bezpiecznych miejscach, aby obudziły się na wiosnę z niespodzianką.
To jest najlepsza przygoda w moim życiu.
Zawołała Mariola, trzymając w łapkach mały pakunek z jagodami. Chrupcio tylko się uśmiechał. Widzisz, Mikołaj wie, jak ważne jest dawanie. To właśnie od niego nauczyłem się, że radość, którą sprawiamy innym, wraca do nas w najpiękniejszy sposób. Mariola spojrzała na swojego nowego przyjaciela i zrozumiała, że nie chodziło tylko o prezenty, ale o wspólne chwile spędzone na radości i miłości. Po zakończonej misji Mariola i Chrupcio usiedli na gałęzi, wpatrując się w zachodzące słońce, które malowało niebo na czerwono i różowo. W powietrzu unosiła się radość, a wokół nich słychać było śpiew ptaków wracających do swoich gniazd. Mariola była szczęśliwa, wiedząc, że sprawiła innym radość, ale jednocześnie czuła lekkie ukłucie smutku, gdy pomyślała, że ich przygoda dobiega końca. Chrupcio, zauważywszy jej wyraz twarzy, powiedział: Wiesz, Mariolu, tak naprawdę dzisiejszej nocy odpocznę w swojej nowo wybudowanej chatce na drzewie, ale po zakończonej misji muszę wracać do siebie, do Mikołaja. Czeka na mnie w Laponii. Muszę powiedzieć mu o naszej przygodzie i o tym, jak pięknie się wszystko udało. Mariola spojrzała na niego zaskoczona.
Czy to oznacza, że już nie będziesz tu mieszkał? Że nie będziemy się widywać?
Zapytała z troską.
Elf zawołał radosnym głosem. Nie martw się, choć wracam do Laponii, zawsze będę pamiętał o tej wspaniałej przygodzie i o tobie. Mikołaj z pewnością chciałby, abyś została częścią naszej elfickiej rodziny. Dzisiejszy dzień na zawsze pozostanie w moim sercu. Mariola poczuła, że jest w stanie wypełnionym ciepłem, a łzy szczęścia kręciły się w jej oczach. Czas wypełniony elficką magią zbliżał się więc do końca, ale wspomnienie z tej misji z Chrupciem pozostanie na zawsze w jej sercu. Mariola dzięki niej zrozumiała, że magia świąt nie polega tylko na prezentach, ale przede wszystkim na łączeniu ciepłych serduszek i na wspólnym spędzaniu czasu. Koniec! Dziękuję, że wysłuchaliście tej magicznej bajki. A wiecie co? Mój elf też się nazywa Chrupcio i właśnie dlatego pomyślałem, że on też się będzie nazywał Chrupcio. I ma nazwisko Tupcio, czyli Chrupcio Tupcio i dzisiaj też do mnie wpada, ale nie ma domku. Pa, pa, wesołych świąt!